Cześć, witam Ciebie, czytelniczko mojego newslettera. Bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteś ze mną, że czytasz kolejny newsletter i jesteś zapisana na newsletter Akademii Dobrego Startu. To dla mnie bardzo dużo znaczy. Dlatego ja dzisiaj przygotowałam coś dla Ciebie. To, co dla mnie jest ważne, a uważam, że dla Ciebie jeszcze ważniejsze przy budowaniu biznesu. A więc kontakt między nami. Bo wielu z Was zarówno mnie obserwuje na moim profilu Akademii Dobrego Startu na Facebooku czy na Instagramie, tak samo ja wielu z Was również odwiedzam, ponieważ o tym decyduje albo Facebook lub algorytm Facebooka. Po drugie, od przypadku do przypadku znajdę się na Twoim profilu i staram się zapoznać z tym lub nie, co dzieje się na Twoim profilu. To znaczy, że z czym do mnie wychodzisz? Z czym wychodzisz do ludzi? Czy rozwiązujesz mój problem? Czy Twoje posty spotykają się z moimi potrzebami? No i teraz pytanie, czy zatrzymuję się na, na Twoim profilu tylko dlatego, że pojawiałam się od przypadku do przypadku, czy może dlatego, że swoimi postami sprawiłaś, że stałam się stałym odbiorcą Twoich postów? Teraz pytanie, co zrobić, aby zwiększyć zasięgi, abym częściej pojawiła się na tym profilu, abym mogła wiedzieć, czego spodziewam się w kolejnym dniu, w kolejnym tygodniu, kiedy będę szukała inspiracji, motywacji, to co trzeba zrobić, żebym pojawiła się na Twoim profilu? Przede wszystkim, że oprócz tego, że pojawią się bardzo fajne, wartościowe, przyciągające uwagę treści, to przede wszystkim wiem, czego mam się spodziewać i kiedy. Co to daje? To przede wszystkim daje to odczucie dla mnie, że szanujesz mój czas i ja, wiedząc o tym, szanuję fakt tego, że Ty dokładasz starań, abym pojawiła się na Twoim profilu. Dzięki temu, patrząc, a jest to czysta matematyka, skoro ja odwiedzam Twój profil i Ty dostarczasz mi wartościowych treści, to ja je zaczynam komentować. Skoro ja je zaczynam komentować, moi znajomi na Facebooku widzą to, w jaką interakcję weszłam, więc zaczynają również interesować się tym, czym ja się zaczynam interesować. Co następuje potem? Skoro wiem, że Ty tworzysz wartościowe treści i to może przydać się moim znajomym i przyjaciołom, udostępniam to, co właśnie opublikowałaś na swoim profilu. Tak z reguły powinno się dziać. Tak z reguły wygląda schemat działania ogólnie postowania, docierania do klientów na Facebooku. Tylko pytanie, dlaczego Ty tego tak nie robisz? Co stoi na przeszkodzie, żebyś zaczęła tworzyć cykliczne posty? Co dzieje się takiego, że na Twoim profilu nie pojawiają się komentarze i nie pojawiają się udostępnienia?
Dlaczego w ten oto sposób ja staję się przypadkowym odbiorcą, a nie jestem stałym odbiorcą Twoich postów, nie komentuję, a w konsekwencji nie staję się klientem Twoich przekazów? Moja odpowiedź jest taka. Nie tworzysz cyklicznych postów. Cykliczne posty mają, dają Ci dużą przewagę, bo zwiększają szansę, że stały odbiorca zainteresuje się Twoimi produktami i usługami. Sprawiają, że zaczniesz budować społeczność zdefiniowaną przez Ciebie, bo to Ty narzucasz tematy, dzięki temu poznajesz preferencje swoich klientów. Po drugie, zaczynasz tworzyć swój medialny wizerunek, czyli tej, której się zna, właśnie na tematy, które Ty uważasz, że jesteś w nich najlepsza. No i to, co ja powiedziałam na po- początku, nie o tym, czy wejdę na Twój profil, już nie decyduje sam Facebook, ale moja świadomość tego, że na Twoim profilu dzieje się coś ciekawego. Więc co teraz dla Ciebie? Dla Ciebie szkolenie, cykl postów, buduj, buduje społeczność i zwiększa zasięgi, czyli jak osiągnąć efekty roku w dwanaście tygodni. To jest szkolenie, na które musisz poświęcić jedynie dwie godziny swojego czasu, aby wysłuchać mojego nagrania na żywo. Przede wszystkim otrzymać materiały szkoleniowe z przykładami cyklicznych postów, z przykładami szablonów do tych postów, z przykładami zachęcania, zapraszania odbiorców do tego, aby na Twoim profilu się pojawiali częściej. I kolejna rzecz, otrzymasz ode mnie garść motywacyjnych cytatów, szablon schematu B N A, to jest szablon autorski, w którym ja opisuję Ci schemat pisania postów cyklicznych, czyli before, now and after, czyli wszystko, co się dzieje przed, teraz i potem, abyś umiała za pomocą tego szablonu uzyskać tutaj większe poparcie do swoich postów. Jedyne, co musisz zrobić, to pod tym nagraniem kliknąć przycisk, wskoczyć na stronę, która pokaże Ci więcej wartościowych informacji na temat tego szkolenia, a ja już zapewnię Cię, że na tym szkoleniu uzyskasz pewność siebie, uzyskasz tematy do kolejnych postów, inspiracje do tego, aby szukać kolejnych inspiracji na kolejne cykle, które będą pojawiać się u Ciebie na profilu i sprawię, że zauważysz różnicę w budowaniu zasięgów, w budowaniu społeczności. Poczujesz się jak, troszkę jak ryba w wodzie w Twoim biznesie online. Wydaje mi się, że to jest bardzo dużo i jeszcze więcej, aby zainwestować w to szkolenie. Czekam na Ciebie na tym szkoleniu. Mam nadzieję, że Ciebie tam nie zabraknie. Listę osób chętnych zamykam lada dzień, więc wskakuj, póki jeszcze jest taka możliwość. Mam nadzieję, że Cię tam zobaczę. Do usłyszenia. Pozdrawiam Cię ciepło.